Środkowy palec wysyłam dla policji.
Siemanko, dzisiaj pokażę wam, jak zagrać. Siemanko, dzisiaj pokażę wam, jak grać w tą grę HurtWorld Multiplayer na piracie. Podam wam dwa linki. Jeden jest torrent. Tutaj klikacie sobie, jak chcecie ten. Mi się szybko to pobierało. Później tutaj. I macie tu wszystko. HurtWorld 236 MB waży. To torrent to szybko mi się pobierało. Albo tutaj do mojego chomika macie. Otworzycie i pobieracie ten chyba tylko. Ten 235 mega. No i tutaj możecie, bo to tylko 9 mega waży. I tu macie, pobieracie to. Później. No dobra, to wezmę. A nie będę pobierał, bo no. Później jak to pobierzecie, to macie, będziecie mieli tylko takie coś. To odpalacie to setup. I instalujecie tutaj sobie gdzie chcecie i w ogóle. Ja to zainstalowałem już, więc nie będę tego robił. Instalujecie sobie gdzie chcecie, w jakim folderze. No i na pulpicie będziecie mieli też ten plik, to otwieracie go. Niby po ruskie jest, ale to będziecie mieli później po polsku, bo to jest normalnie spolszczone wszystko. I tu macie serwery, na jakich możecie grać. Wiadomo, trochę będzie gorzej chodził niż na oryginalną, bo wiadomo, pirat zawsze chodzi gorzej. I klikacie tu play. Ja tu mam swój nick, to wybieracie jakie chcecie wersję. Play. To nie musicie żadnego cracka wgrywać ani nic. Zaraz zobaczycie, że normalnie mi działa. Widzicie, jak jest. Tutaj oczywiście nic nie będziecie mieć w tym połącz z serwerem, bo to są oficjalne serwery. Teraz klikacie F1 i tu macie konsolę. Chyba jeżeli wam nie działa, to tutaj powinniście gdzieś mieć w tym o debug. To F1, czyli debug, to konsola jest i tam sobie wejdźcie i zmieńcie na jaki klawisz F1 na przykład, jak nie macie. No i z tego możemy teraz wyjść. No i teraz minimalizujemy to i na przykład do tego serwera chcę dołączyć, to kopiuję ten cały IP.
Otwieram konsolę F1 i wciskam Ctrl-C, Ctrl-V, po prostu kopiuję to wszystko, cały connect i numer IP. Enter. Trochę konsolę mogę zamknąć. Jak widzicie, connect to server, czyli połączenie do serwera. No i co, mi się wczytuje wszystko. Normalnie wczoraj tutaj sobie trochę pograłem, ale wiadomo, lagi trochę czy coś, ale i tak da radę fajnie grać. Najwyżej sobie opcję zmniejszycie czy coś, bo można wszystko zmieniać, nie? I się wczytuje.
Cała Polska zjednoczona, teraz w jednej słusznej sprawie. Świętej pamięci Dawid, do zobaczenia, bracie.
No. No i widzicie, mamy już. Mamy w ten, żeby sobie chodzić. Tylko po rosyjsku tutaj. Widzicie, ruskie same są prawie. Już no prawie, to rosyjski serwer to. Można sobie grać normalnie. Jak mi się uda kogoś znaleźć jakiś typa, żeby nie było, że to jest, nie działa multi. Ale nie mogę znaleźć nigdzie. Zobaczcie, to wszystko można robić to. Widzicie, zebrało mi kłodę. Tylko wiadomo, widzicie tutaj te ścianki takie. No to piracka wersja i tak myślę, że zajebiście jest, więc nie ma nikogo tutaj chyba. No widzicie, że na przykład na czacie pisali też. Można pisać wszystko. O, piszą. Jakiś eko coś napisane, ja nie umiem rosyjskiego. Dobra, to było na tyle, więc ściągajcie jak chcecie i grajcie sobie. A jak się podoba, to oczywiście kupcie oryginalną wersję. I dajcie suba. I tyle. Pozdro.